W starym mieszkaniu lepsze piąteczki przybijałem. Patrz, alkoholik z Bełcza. Takiej piąteczki nie było w żadnym mieszkaniu, jeszcze zobacz. Cyfer sześć dwa. Nie, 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 to z Prima, to nie, dlatego nie. Ale dla wszystkich, którzy zasubskrybowali dzisiaj, dali donajcika, przyszli obejrzeć. Potężna piąteczka dla was. Trzy. O kurwa, kamerka mi się odłączyła. Ale czysto u mnie, no posprzątałem. Ale w ogóle to mogę wam parę śmiesznych historii w związku z tym sprzątaniem zapodać. <clears throat> Na przykład... Dobra. No więc tak, może Painta otworzy, mi się zawsze łatwiej z Paintem opowiada. Obrazkowe wersje. Była taka butelka Ice Tea, nie? Ona była weteranem już w tym pokoju. Kurwa, dobre półtorej miesiąca stała, nie? Takie Ice Tea zielone. <clears throat> No i wiecie, no jak tak zerknąłeś okiem. Kurwa, czekajcie, bo poduczyłem się rysować, jak przestałem streamować. Jak zerknąłeś sobie okiem w to miejsce, co nie? Tutaj pływał jakiś kurwa mushroom, nie? Ale nie wiedziałem, że jest tak źle, no. <clears throat> A że ja zawsze wylewam te resztki do kibla i dopiero butelki zgniatam, nie? No to otworzyłem. <clears throat> I tak biorę rękę <laughs> na koreczek i tak odkręcam, o jak tego tymbarka, nie? I słyszę tak jakbyś, słyszę taki dźwięk tylko, jakbyście potrząsnęli kole świeżo ten i otworzyli, nie? Taki wiecie, takie psss. No i tak kurwa otwieram. Normalnie mi korek wybuchł, rozumiecie? Poleciał chyba na pół metra do góry i spadł. Tak wyjebało, tak zaczęło jebać kurewsko. No ale to tam udało się. No anele, anele trochę buteleczka. Ale tam wiecie, no tam były takie spaghetti na przykład, takie paski spaghetti już przyklejone, że kurwa łomem by to trzeba było wyłamać, nie? No to stwierdziłem, że <clears throat> włożę to do zlewu, nie? I żeby się wymoczyło trochę, nie? Żeby odeszło. Zanim to do zmywarki wsadzę. No i tak <sighs> chciałem sobie zatkać zlew, no ale się okazało, że nie ma tego kurka w tym zlewie. No więc tak ręcznie trochę nalałem Ludwika, polałem. Tak pomoczyłem, pomoczyłem, ale cały zlew był zajebany tymi talerzami. Wszystko było w Ludwiku i nie mogłem tego podnieść, bo cały czas mi się ślizgało. No i taki talerzyk na przykład brałem dwa razy, cały czas mi się wyślizgiwał. Stiltowałem w realnym życiu, przyjebałem w niego pięścią. Miałem taki plasterek, teraz już nie widać. Dwie minuty po tej sytuacji yy, dowiedziałem się, że w zmywarce jest opcja...
Jak nie, to chociaż powiedz. Gdzie i kiedy Jakub Iles misiu?
Dobra, czekajcie. Dowiedziałem się, że w zmywarce jest opcja namaczania, nie? Że można wodą sobie przemyć. Kurwa. Dowiedziałem się, że zmywarka ma opcję namaczania, nie? Że nie muszę tego robić w zlewie wcale. No i kurwa to... Nie, to była najgorsza decyzja w moim życiu. Straciłem chyba następne trzy godziny.
Bo co się stało, uwaga moi drodzy, wszystkie te ujebane talerze, które były w zlewie, zacząłem wpakować do zmywarki, żeby je namoczyć. I odpaliłem namaczanie, wracam tam po pół godziny. Siedziałem przy kompiku i patrzę, cała kuchnia jest kurwa w pianie. No i się okazało, że talerze były w Ludwiku i jak woda zaczęła kurwa... Jak woda zaczęła działać z Ludwikiem w zmywarce, to wszystko się wylało. No i otwieram zmywareczkę i też to samo. Naczyń nie widać, półek nie widać, wszystko w pianie jest. No i musiałem zgarnąć kurwa piany ręcznikami i tak dalej. Ale się nie zapchała i tak dalej, a to cud, bo już dwa razy w tej zmywarce wyskoczyło powiadomienie o tym. O, o zalaniu i nie można było jej puszczać, musiał z jakiś serwisem przyjść. Także dobrze było. Ale no, także jak Ludwika nie polecam do zmywarki. Chyba że chcecie produkować piany, to, to jest dobre wtedy. Dobra, LeBlanca chyba potrzebuje tutaj pusha z klipami, bo sobie nie daje rady, ja pomogę. <clears throat> Tutaj znaki zapytania. Pyta, czemu tak jej pomagamy? Jak można być tak miłym w dwa tysiące siedemnastym roku? Go, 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 ja przytrzymam wave'a. No we go. No to zacznijcie coś grać, kurwa. Dobra, musimy wycelować na główkę. Kasujemy frajera łuk. No, maybe not now, but o tutaj. Dwóch zostało tylko. No tu zawsze kampi. Patrzcie, złapię go. O! Dwa heady jednym shotem ze skaucika! Co? Dobra, ja chcę w terror grać. Bo dzieci to zawsze idą do antyterrorystów, bo no oni są, wiecie, tacy. O, ja chcę być dobry, sprawiedliwy. O, panie policjancie, to prawdziwa odznaka? Wiecie, te dzieciaczki gonią marzenia, że będą bandytów łapać. Bandyty zaraz im headka wyjebie. I się popłacze. Dzieciaczek mały.
Sub numer cztery. Wielka piąteczka.
<laughs> Jakie delayed wywalenie się. Zobaczcie. Nie wywalił się i nagle ojej, nie wywaliłem się, muszę się wywalić.
Wielka piąteczka Tokio Drift, wywrotka numer pięć. Największa na świecie.
Twoja stara zapierdala do Biedronki, po danonki, po danonkach puszcza bąki, zapierdala do tojtojki. Uuu, jeszcze raz!
Ha, ha, ha.
Zajebiste jest. Piękne graffiti. Zajebiste jest. Piękne graffiti. Co kurwa? Graffiti piękne jest.
Fajne. Na przykład, co jest popularne ostatnimi czasy? Pomyślmy. A nigdy nie próbowałem z mamą. Zobaczmy, czy występuje coś takiego jak z mamą. Degustacja z mamą i babcią. O ja pierdolę.
Dzisiaj mam pierwszeństwo. A, ale wiem, my robimy, że my nie robimy tak, że się ogląda filmy, tylko że my robimy sobie śmieszne miny i musimy się z nich, jak się nie roześmiejemy.
Jest!
Najlepszy moment. Haha! A to mi się akurat podoba. Ha! Dobre. Aż dałbym like, ale mi się nie chce wracać tam na dół. Oceniamy. Nie, ale nie wiem teraz, czy oceniamy, czy nie. Oceniamy recenzję, czy, czy powinienem robić wow, man, this is so dope, shit, nigga. Eee, Afroamerykanin? Czarnoskóry?
Nostalgia. W sierpniu wnętrze auta jak piekło w głowie. Ciągle lat mam dwadzieścia, chociaż jestem już przed trzydziestką. Ciągle zbawić chcę cały wszechświat, gdy się pierwszy raz czułem męsko. Zapragnąłem nigdy już nie spać, bo to
No nie, nie siada mi to. Nie siada mi to jakoś szczególnie.
się ożeń. <laughs> To był chyba rok dwa tysiące dziewiąty, może jednak później, tak do końca nie wiem. Nie wiem skąd ten smutek, znów mnie dopadł czerwiec. Ja na słońcu blednę, chowam się na
Nie, nie podoba mi się, kurwa, te takie podbitki i ta część, kurwa, to nie jest dla mnie.
tak, znów mnie dam rady się przed nią kryć.
Nie, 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 nie. Tutaj jednak Rafonix wygrywa.
Twój szampon, do samochodu wsiadamy ze szklanką. Życie jest bajką, czuję się jak młody Zeus, kiedy jadę nocą. Czekam, aż to miasto wreszcie mi postawi posąg. Wzięła mnie za rękę, choć nie spytała.
Mm, takie, takie ten. Nie wiem, no dla mnie to jest, yy, nie wiem, jakieś takie, chuj wie jakie. Perfect wac toja? Magermia?
Wygranej jedynej możliwej lecę do innego świata i mam dla ciebie bilet. Wygląda perfekcyjnie, spojrzę jeszcze na tyłek. Tak wzrusza.
Your, your uszy yy, krwawing. I don't know, man. I don't get it. Wszystko.
Składki nie chcę. Bym być tobą, to strzeliłbym sobie w pyk. Otwieram furtkę do innego świata i nie muszę palić, by nad wami latać. To dla moich ziomali, co dali wiary mi. Nie mamy granic, przejebany bani, syf, ja byłem.
Nie, dla mnie to w ogóle to takie Young Gigi i tak dalej. To jest kurwa tragedia. Albo ten, no, ten, ta nowa piosenka, kurwa, Białasa, How. Przecież to jest kurwa, jakby to powiedzieć po francusku, Genoa. Nie, to, to, to...
W to jestem bezczelny za to z dala od dna, haj, za dużo na no czemu, jak chcesz, to to mnie po tekstach nie
Nie, tego to, to ja też nie rozumiem. Aczkolwiek ja tam reto... Nie, uważam, że spoko typ. To co jest ok? Hmm. Co jest ok? Ale z tych nowszych rzeczy? Sarius jest na przykład bardzo ok. Ja tak powiem tak, no. Sarius jest dla mnie w chuj bardzo tak.
Jutro chcę umrzeć, życie zamarza pojutrze. Chyba mnie stać na dwururkę i mam na myśli lówkę i lówkę.
Mm. To jest spoko, to jest spoko, to jest spoko, to jest kurwa takie se, to jest takie se. Nie no, tak jak no nie wiem. Powiesz mi Kuban, to ja ci powiem, jak on tam było, że... Co ci mogę powiedzieć? Chujoza, pod publiczkę, <clears throat> bardzo spoko. You know?
Miałem na sali widzenia, palcem ziomka pokazałem. Ta, bez wahania wskazałem na niego.
O, pa, to jest, to jest to. Ziomek. Zobacz. To jest dobre.
Zwykłe szlaufy.
Dla koleżków Mariusz, dla koleżanek podwójne wódki, kondomy, szampan, szlugi, pół litra wódki. Te toksyczne rachunki, paragony na stacjach. Idę w zakład, że najwięcej tego pierdalają między drugą a czwartą. Ale ona nie jest warta nic co po pierwszym śniadaniu, mimo tego, że była twoim głównym daniem.
Kurwa mać. Wychodzi mi cały czas, rozumiecie? Patrzcie, jest, jest to, to nie? Jest to. I to mi się cały czas odczepia i zostaje w uchu. Ostatnio poszedłem do kuchni, kurwa. Już, już poszedłem do kuchni, nie? Byłem w kuchni. I tak, kurwa, miałem dalej słuchawkę w uchu, w sensie tą gumkę. Retarded shit. Kurwa, blisko było.